Szczęść Boże! Czy kiedykolwiek byliście w sytuacji, że wasi znajomi dopiero co wybudowali bądź zakupili dom, po czym zaprosili was do siebie, żeby oprowadzać po swojej nowej posesji? Z pewnością taka parapetuwa właścicielom nowego mieszkania sprawia wiele radości, może nawet więcej niż tym, którzy akurat są oprowadzani. Coś podobnego chciałbym zaproponować wam dzisiaj. Oprowadzić was po domu Bożym, którym jest Kościół. Owszem, nie jest to nowe mieszkanie. Kościoły są budowane od 2000 lat, a i nasza parafia stoi tu w Sopocie już jakiś czas. Niemniej pragnę pokazać wam poszczególne pomieszczenia i wytłumaczyć, do czego one służą. Zapraszam na kolejny program Zakrystia od zakrystii. Prezbiterium. Miejsce w kościele, gdzie mają miejsce najważniejsze wydarzenia w trakcie mszy świętej. Tu odprawiana jest Eucharystia, tutaj stoi ksiądz z całą asystą. Co niedzielę, kiedy uczestniczycie we mszy, macie okazję na ten widok. Widzieć księdza lektorów w prezbiterium. A jak stąd wygląda widok na kościół? Zapraszam, zobaczcie. Taki właśnie mam widok za każdym razem, gdy odprawiam Eucharystię. Oczywiście ławki są najczęściej pełne i wy w nich siedzicie. Ale tak właśnie wygląda kościół z perspektywy prezbiterium. A co takiego znajduje się w samym prezbiterium? Cztery najważniejsze miejsca w prezbiterium, które można porównać do różnych pomieszczeń w domu. Pierwsze z nich przedpokój, czyli miejsce przewodniczenia. Duży stół nazywa się ołtarzem i porównałbym go do jadalni. Mamy również kamienną ambonę, którą nazwałbym salką telewizyjną. Ale jest jeszcze jedno, być może najważniejsze pomieszczenie, tabernakulum, czyli miejsce, gdzie przechowujemy Jezusa Eucharystycznego. Porównałbym je do sypialni rodziców, czyli pomieszczenia, gdzie głowa rodziny, ci najważniejsi są i przebywają. To my w kościołach rzymskokatolickich mamy tę możliwość, że Pan Jezus cały czas jest z nami, że ciało eucharystyczne jest przechowywane. Dlatego też przy tabernakulum pali się wieczna lampka w kolorze czerwonym, dlatego też wchodząc do świątyni przyklękamy w miejscu, gdzie to tabernakulum jest. Sama nazwa pochodzi z języka łacińskiego i oznacza po prostu namiot. Na pamiątkę namiotu, w którym Izraelici na pustyni trzymali Arkę Przymierza, znak obecności Boga.
My tu w tabernakulum mamy nie tyle znak obecności Boga, co samą Bożą obecność w ciele eucharystycznym. Miejsce przewodniczenia porównałem do przedpokoju. Dlaczego? Tak jak każdą wizytę w domu zaczynamy i kończymy w przedpokoju, tak każda Eucharystia rozpoczyna się i kończy tutaj. To tutaj ksiądz wznosi obrzędy wstępne, zapowiada intencje mszy świętej. Tutaj również dokonuje się to, co jest na końcu ostatnie ogłoszenia. Wstęp i zakończenie Eucharystii przy miejscu przewodniczenia. Mówienie o ambonie jako o salce telewizyjnej jest dość karkołomnym porównaniem, ale dzięki temu miejscu słyszymy każdej niedzieli na każdej mszy świętej Słowo Boże. Sam Bóg do nas przemawia. Bo właśnie z tej ambony czytane są pierwsze, drugie czytanie Ewangelia, słuchamy homilii czy kazania. Dlatego sam Bóg daje nam obrazy i do nas przemawia, pokazując, jak iść drogą zbawienia. Wszystkie czytania, cała liturgia słowa odbywa się tutaj, przy ambonie. I w końcu moje najbardziej karkołomne, choć mam nadzieję nieobrazoburcze porównanie ołtarza pańskiego do jadalni. Skąd w ogóle ten pomysł? Przecież msza święta nazywana jest ucztą, bo sam Chrystus karmi nas swoim ciałem i swoją krwią poprzez to, że możemy spożywać chleb i wino, które stają się samym Chrystusem. Dlatego to tutaj, przy ołtarzu, dzieją się rzeczy największe. Tutaj dotykamy i uczestniczymy w naszym zbawieniu. Tu w sposób pełny dokonuje się cud eucharystyczny. A więc, wiem, zdania nie zaczyna się od a więc, a więc trzy miejsca. Miejsce przewodniczenia, gdzie rozpoczyna i kończy się Eucharystia, nasz przedpokój. Ambona, miejsce, gdzie słuchamy i czytamy Słowo Boże, gdzie sam Bóg do nas mówi, salka telewizyjna, a także jadalnia, czyli ołtarz, gdzie dokonuje się Eucharystia, gdzie chleb staje się ciałem Chrystusa, a wino jego krwią. Z tego składa się prezbiterium. Jeszcze jedna ciekawostka. Krzesła, na których siedzi ksiądz, a także lektorzy ministranci, to sedilia. Słowo, które może wam przydać się na przykład do krzyżówki. Nieodpowiedzialnością byłoby mówić o miejscach w kościele i wspominać tylko prezbiterium, a nie miejsce, gdzie znajdują się ławki, nawę główną i nawy boczne, gdzie cały lud wierny jest po to, aby się modlić. Przecież msza święta to nie tylko dzieło księdza czy ministrantów lektorów, ale nas wszystkich. Więc równie ważnym miejscem w kościele są ławki, gdzie siedzicie wy wierni.
Kościoły projektowane były różnie. Czasami prezbiterium było bardzo mocno oddalone od ławek, aby podkreślić, że miejsce, gdzie odprawiana jest Eucharystia, jest miejscem świętym, innym, wyjątkowym. Jednak po Soborze Watykańskim II nowe kościoły bardzo często budowane są tak, aby ławki były bliżej ołtarza i prezbiterium, wręcz otaczając je w koło, aby podkreślić to, o czym mówiłem na początku, że Eucharystia nie jest sprawowana jedynie przez księdza, ale jest liturgicznym dziełem nas wszystkich, którzy jesteśmy w Kościele. Z tyłu znajduje się przedsionek. O nim również chciałbym chwilę wspomnieć, bo dla niektórych jest to jedyne miejsce, które co niedzielę odwiedzają w kościele. Oczywiście każdy zajmuje to miejsce, które lubi. Chcę jednak przypomnieć czy powiedzieć, że w pierwszych wiekach przedsionek przeznaczony był dla grzeszników, dla ludzi pokutujących, którzy nie mogli wejść dalej. A zatem jestem przekonany, że lepiej mszę świętą spędzić tu, w kościele, w ławce, niż być tam w przedsionku, miejscu zarezerwowanym dla grzeszników. Poznaliśmy dzisiaj kilka ważnych słów. Prezbiterium, sedilia, miejsce przewodniczenia, ołtarz, ambona, tabernakulum, nawa główna i nawy boczne, gdzie znajdują się ławki. Mam nadzieję, że to wszystko pomoże nam w dobrym przeżywaniu Eucharystii i, co ważne, w traktowaniu Kościoła jako swojego miejsca i swojego domu. Do zobaczenia następnym razem.